Finał Ligi Junior NBA Zachodniej w Katowicach. Kończymy czwartą edycję naszego projektu. Dużo emocji, jest dużo wyrównanych meczów. W tej chwili mamy finał Ligi Dziewcząt, mecz o pierwsze miejsce. Przed nami jest finał Junior NBA chłopców. Za nami już mecze o siódme miejsce, o piąte miejsce i o trzecie miejsce. Każda liga to jest 30 zespołów. Także jest 30 zespołów. Sezon regularny no to jest 18 turniejów. Później mamy finał konferencji Wschód, Zachód, no i finał. Także generalnie licząc do każdej ligi trzeba gdzieś mniej więcej ponad 20 turniejów. Dużo jest grania, dużo jest emocji, dużo jest zabawy. Każdy jak wspomina, jak się jego kariera rozpoczynała, to zobaczył. Zobaczył koszykarza, zobaczył, jak grają, spodobało mu się. Jest z nami Michael Ansley, choćby były koszykarz NBA. W Warszawie był Ronny Turiaf, Marcin Gortat. Tak naprawdę zbliżenie się do nich powoduje taką magię. Taką magię to dziecko zaczyna rzeczywiście później śledzić tą koszykówkę, obserwować, no i wychodzić na podwórko i grać. Zapisuje się do klubu. Czy też już tu mamy większość dzieci, które trenują, no ale tą pasję wyzwalamy.
Świetne wydarzenie, kolejne koszykarskie, Junior NBA, kolejny finał w naszym mieście razem z zawodnikiem NBA Mike'em Ansleyem. Świetne wydarzenie, które promuje koszykówkę. Widać po zadowoleniu dzieciaków, że super turniej, uśmiechy na twarzach, sportowa rywalizacja. No, czym więcej takich wydarzeń, tym lepiej. Koszykarskie Katowice w pełni.
To me, it's a blessing to be here. It's an honor to be here in Katowice. It's my first time ever being here. It's a beautiful city. The people are lovely, and the kids are bigger than the kids in Warsaw here in Katowice. And I just enjoy every minute of it. Basically, you must always listen to your coach. You got to train hard, lift weights, because basketball has changed over the last 20 years. It's more jump shots now. So basically, you got to work on your dribbling and your shooting more than anything, and your defense too, because if you could dribble, shoot, and play defense, you're unstoppable now. I saw some kids that's playing the game that's way ahead of their time. The passes they made, the dribbling, the behind the decision making. That's what I love about this right here, being here.
Cieszymy się, jesteśmy zadowolone.
Bardzo dobrze, to już drugi raz z rzędu. Ja mam chyba geny po tacie, bo trener to jest mój tata, ale ogólnie, nie wiem, zaczęliśmy w ogóle w mojej szkole na małej hali, a później już się rozwinęło dobrze.
No, ja z koleżanką przyszłam na pierwsze treningi i tak jakoś zostało. I teraz to jest moja pasja.
Szczerze mówiąc, nasze dziewczyny nie przegrały od 3 lat meczu, a dlatego ta radość jest taka trochę wymuszona. Przygotowujemy się obecnie do finału Mistrzostw Polski. Mam nadzieję, że jest to taki przedsmak kolejnych sukcesów. Myślę, że ta Liga Junior NBA jest to fantastyczny czas i cieszę się bardzo, że dziewczyny kolejny raz mogły zdobyć pierścienie NBA. Jest to fantastyczna przygoda na pewno. Ja myślę, że granie z logiem NBA to dla dziewczyn zawsze jest jakaś dodatkowa motywacja. A tutaj panuje troszeczkę inna atmosfera niż w rozgrywkach ligowych. Jest tu atmosfera współpracy, takiej troszeczkę mniej rywalizacji, ale bardziej zabawy. I im to się przede wszystkim bardzo podoba.